Kobieta, o której dzisiaj Wam opowiem, popełniła jeden z najokropniejszych czynów, jakie może wyrządzić matka swoim dzieciom. Historia, która łamie serce, przy której ciężko opanować złość, a czasem i nawet łzy. Ta sprawa przypomina mi sprawę z naszego kraju, która wydarzyła się kilkanaście lat temu. Mówię tutaj o sprawie Jolanty i Andrzeja K. Myślę, że po wysłuchaniu na pewno zrozumiecie dlaczego. Zapraszam Was na historię Dominique Cortez. Dominique urodziła się 29 marca 1964 roku we Francji. Była ostatnim dzieckiem swoich rodziców, prawdopodobnie niezbyt chcianym, jednak z czasem uwielbianym. Wioska, w której mieszkała, była dość mała, więc wszyscy się znali. Jej rodzice prowadzili gospodarstwo rolne, nie mieli z tego zbyt dużych dochodów, ale rodzinie niczego raczej nie brakowało. Kobieta od urodzenia miała problemy z nadwagą. We wspomnieniach sióstr można wyczytać, że matka dodawała jej do owsianki sporo masła, co jak zrozumiałam miałoby się przyczynić do tej nadwagi. Dominique była cichym dzieckiem, nieśmiałym, ale jednak uśmiechniętym. W domu rodzinnym raczej wszyscy skupiali się na pracy, a nie na więzach rodzinnych i rozmowach. Jednak jej ojciec, mimo społecznego wycofania, uchodził za miłego i sympatycznego mężczyznę. Miał jednak sekret, o którym zabronił komukolwiek mówić swojej córce. Dominique zeznawała, że w wieku 8 lat po raz pierwszy została wykorzystana. W szkole od zawsze była obiektem kpin ze względu na swoją otyłość. Jednak mimo to była zdeterminowana, inwestowała w siebie, swoją naukę. Już w wieku 15 lat otrzymała dyplom, który umożliwiał jej pracę przy opiece nad osobami starszymi. Mniej więcej w tym samym czasie kolejny raz doszło do zbliżenia z jej ojcem. Wtedy twierdziła, że już sama nie wiedziała, czy zrobiła to, bo została zmuszona, czy po prostu sama tego chciała. Trzymała to wszystko w tajemnicy, ze strachu, bo bała się, że jej ojciec mógłby trafić do więzienia. Te zdarzenia nie miały jednak wpływu na rozwój jej kariery, bo w wieku 18 lat uzyskała dyplom asystenta pielęgniarki, dostała pracę w szpitalu. Jej praca polegała na świadczeniu opieki domowej w domach osób starszych, jednak takich typowo zadań należących do pielęgniarki nie było wolno jej wykonywać. Gdy rozpoczęła pracę w szpitalu w latach 80., poznała swojego przyszłego męża Pierre'a Corteza, który był stolarzem. Para poznała się podczas imprezy. Dominique wybrała się na dyskotekę z grupą przyjaciół, jednak wolała trzymać się z boku i nie tańczyła ze wszystkimi.
Z Pierrem była to wręcz miłość od pierwszego wejrzenia. Mężczyzna nie widział świata poza Dominique. Pierre był zawsze uśmiechniętym, pozytywnym człowiekiem. W związku układało im się bardzo dobrze. Był jedyną osobą, która troszczyła się o Dominique. Układało im się tak dobrze, że do ślubu doszło 3 sierpnia 1985 roku. Ich wspólne życie małżeńskie toczyło się tak, jak powinno. Wszystko było w porządku. Ale z czasem mężczyzna cały czas napierał wręcz na swoją żonę, aby każdego dnia współżyła z nim. A ona nawet jeżeli nie chciała i nie miała zbytnio ochoty, godziła się, bo nie chciała, żeby jej mąż od niej odszedł i zostawił ją samą. Para nazywała się wzajemnie grubaskami, ponieważ oboje lubili dobrze zjeść. Przepych to słowo, które dobrze charakteryzowało to małżeństwo. Jednak ich zarobki nie były na tyle duże, żeby mogli sobie pozwolić na jakieś ekskluzywne rzeczy. Ona jako pomoc pielęgniarki, czy Pierre jako stolarz nie zarabiali kokosów. Ale nie powstrzymywało to kobiety od wydawania pieniędzy, których nie miała. Wypisywała fałszywe czeki, gdy wpadała w swój zakupoholizm, co wpakowało rodzinę w niemałe kłopoty finansowe. Jakiś czas później Dominique zaszła w pierwszą ciążę i urodziła córkę, Emmeline, w styczniu 1987 roku. Ten pierwszy poród był dla niej katastrofą i traumą. Położna krytykowała jej nadwagę. Była arogancka, niemiła, chamska. Mimo że kobieta nie komentowała nigdy swojej wagi, temat otyłości był dla niej tematem tabu. Każdy myślał, że po prostu czuje się dobrze w swoim ciele, dlatego milczy. Ale prawda była zupełnie inna. Waga Dominique od czasu jej dojrzewania wahała się pomiędzy 110 a 160 kg przy wzroście 1,55 m. W pierwszej ciąży przytyła 35 kg, co spowodowało, że nienawidziła siebie jeszcze bardziej, jeszcze bardziej nie lubiła na siebie patrzeć. Przez sytuację podczas pierwszego porodu dostała fobię medyczną, bała się wizyt w szpitalu, spotkań z lekarzami bądź pielęgniarkami. Nie chciała nawet przekraczać progu szpitala, oczywiście jako pacjent. To spowodowało, że jak zaszła w drugą ciążę, nikomu o niej nie powiedziała. Nawet mąż o niczym nie wiedział. Całe 9 miesięcy udało jej się ukrywać wszystko perfekcyjnie. Pierre o dziecku dowiedział się niedługo przed porodem. Zawiózł żonę do szpitala z bolącym brzuchem, gdzie okazało się, że po raz drugi zostanie ojcem. Był w totalnym szoku, jak sam twierdził, nawet nie zauważył tej drugiej ciąży. W domu nic nie było przygotowane na powitanie nowego członka rodziny, więc trzeba było improwizować. W ten oto sposób na świat przyszła Virginia w październiku 1988 roku.
Rodzina i przyjaciele byli w szoku, nikt się tego nie spodziewał. Każdy zadawał pytania, a ich wzrok nie był zbyt przychylny, ponieważ nie rozumieli powodu ukrycia ciąży. Wielu osobom nie mieściło się to w głowie, dlaczego Dominique tak postąpiła, ale nikt nie drążył tematu. Po urlopie macierzyńskim wróciła do pracy. W pracy była zawsze uśmiechnięta, zawsze pomocna, przyjacielska, wręcz wzorowy pracownik. Jednak o swoim życiu prywatnym nie mówiła praktycznie nic. Nie uczestniczyła w imprezach na koniec roku bądź jakichś innych spotkaniach organizowanych z pracy. Po narodzinach drugiej córki jej życie wróciło na normalne, spokojne tory. Żyła schematem praca, dom, praca, dom. I oczywiście między tym wszystkim zajmowała się swoimi córkami. Nie miała nawet chwili dla siebie. Jedyną jej rozrywką było zasadzanie kwiatków w donicach u siebie w ogrodzie. Czasami wyjeżdżała na ryby, ale nie działo się to zbyt często. W końcu musiała się przełamać. Musiała wygrać ze swoją fobią. Udała się do lekarza, ponieważ zachorowała na epilepsję. Wkrótce stanowczo postanowiła sama przed sobą, że nie chce więcej dzieci, bo wstręt do jej własnego ciała narastał. Jednak mimo to nie chciała stosować antykoncepcji. Nadal współżyła regularnie ze swoim mężem, co spowodowało, że w niedługim odstępie czasu zaszła w ciążę po raz kolejny. Wiedziała o tym doskonale, ale wypierała to ze swojej świadomości. Zaprzeczała sama sobie. Trzecią ciążę także ukrywała, tak samo jak drugą, ale zakończenie dla tego maluszka było zupełnie inne. Pewnego grudniowego dnia w 1989 roku poczuła skurcze i ból brzucha. Mąż był w podróży służbowej, więc postanowiła urodzić sama w domu, bez powiadomienia kogokolwiek. Tylko przy pierwszym samotnym porodzie sprawdziła płeć dziecka. Był to syn. Zastanawiała się, co z nim zrobić i jedyne, co przyszło jej do głowy, to pozbycie się go. Pozbawiła go życia, dusząc za pomocą prześcieradła. Następnie w worku pozostawiła w szafie, a 3 dni później ukryła go na strychu w domu rodziców. Po tym zdarzeniu stwierdziła, że będzie to dla niej jedyna i najlepsza metoda antykoncepcyjna. Ten sam schemat powtórzy się jeszcze aż 7 razy. Nie można jednak określić dokładnych dat tych zdarzeń. Najprawdopodobniej ostatnia ofiara pojawiła się na świecie w okresie od czerwca do października 2000 roku. Drugi worek Dominique ukryła na strychu u rodziców, obok pierwszego, a kolejne przechowywała we własnym mieszkaniu.
W koszu na pranie, w szafach, w garażu. Osoby, które przebywały w tych pomieszczeniach, czuły okropny zapach, raczej smród, którego nie dało się wytrzymać. Najprawdopodobniej worki, które ukryła na strychu w domu rodzinnym, w międzyczasie przemieściła do ogrodu, zakopując je. Dzieci kobiety nigdy nic nie podejrzewały, mąż także nie miał o niczym pojęcia. Żaden z domowników ani ludzie w pracy nie zdawali sobie sprawy z tego, że kobieta była w ciąży tyle razy, tłumacząc, że Dominique jest otyłą osobą i można było tego nie zauważyć. Przy okazji ona nie zmieniała swojego zachowania, prowadziła normalny tryb życia, więc jak ktokolwiek mógł się domyślić. W 2007 roku do domu rodzinnego kobiety wprowadzają się nowi właściciele, ponieważ dom został sprzedany po śmierci jej rodziców. A 3 lata później, 24 lipca 2010 roku, nowi właściciele postanawiają trochę wyremontować dom, zagospodarować ogródek i podczas kopania w ogródku mężczyzna odnajduje zakopane worki. Postanawia od razu powiadomić policję. Śledczy szybko dotarli do tego, kto był poprzednim właścicielem. Śledztwo zostało skierowane właśnie w stronę rodziny Dominique. Z racji tego, że jej rodzice już nie żyli, to właśnie ona została przesłuchana jako jedna z pierwszych. Po 3 dniach przyznała się do wszystkiego. Po czasie zeznała, że worków jest więcej, a znajdą je u niej w mieszkaniu, a dokładniej w garażu. Postawiono jej zarzut pozbawienia życia dzieci poniżej 15 roku życia. Groziło jej dożywocie. Dominique próbowała usprawiedliwiać swoje czyny traumą po porodzie. Wspominała pierwszy poród, strach przed drugim. Wspominała o braku chęci stosowania antykoncepcji. Mówiąc to wszystko, przyznawała, że czuje się upokorzona. Niedługo później zdecydowała się wyznać śledczym kolejny swój największy sekret, ponieważ twierdziła, że padła ofiarą kazirodztwa. Dominique opowiedziała swoją historię z dzieciństwa, dodając, że po ślubie jeździła do swojego ojca 2 razy w miesiącu, czasem raz w tygodniu. Zdarzało się kilka razy w roku. Przede wszystkim robiła to już wtedy z własnej woli. Przyznawała, że kochała swojego ojca i swojego męża. Przy okazji bała się, że niektóre z dzieci mogłyby być ze związku z jej ojcem, dlatego wolała się ich pozbyć, bo nie chciała, by jej ojciec miał jakiekolwiek problemy. Jednak badania DNA definitywnie odrzuciły taką możliwość. Pierre zeznawał w roli świadka. Przyznał, że o niczym nie miał pojęcia, że momentami czuł nieprzyjemny zapach w mieszkaniu, Ale raczej nie dociekał, co to mogłoby być. Myślał, że to stare ubrania. Dominique zresztą wiele razy okłamywała go, że miesiączkuje, aby nie wzbudzać żadnych podejrzeń. Córki zeznały, że nigdy niczego nie zauważyły, widziały, że ich matka miała chwilę zmęczenia, no ale przecież pracowała 24 godziny na dobę, wstawała wcześnie do pracy, a kiedy wracała do domu, miała jeszcze swoje prace domowe, więc zmęczenie było dla nich czymś zrozumiałym. Przyznawały, że wiele razy słyszały o przeróżnych tragediach, ale nie spodziewały się, że takie coś może wydarzyć się w ich małej wiosce, a już na pewno nie w ich rodzinie. Doskonale pamiętały worki na śmieci przechowywane w domu. Także czuły nieprzyjemny zapach, który czasami panował w pokoju lub garażu, ale myślały, że ten zapach to może z kanałów ściekowych, ze śmietników, czy może to wilgoć w domu. Ten smród nawet przypisywały stopom ojca. No niczego nie podejrzewały. Potem Dominique cały czas otwierała okna, zarówno latem, jak i zimą, aby przewietrzyć te pomieszczenia. Podczas procesu zastanawiano się, czy w przypadku Dominique można mówić o odrzuceniu ciąży. Psychologowie i psychiatrzy definitywnie zaprzeczyli. Oskarżona doskonale wiedziała, że jest w ciąży, zdawała sobie z tego sprawę. Jednak nie chciała się z tym pogodzić, co powodowało, że każdy poród następował nagle, w nieoczekiwanym momencie, bez pomocy specjalistów. We Francji okres przedawnienia wynosi 10 lat, ale istnieją pewne wyjątki, dlatego 6 maja 2011 roku prawnicy kobiety przekonywali, że czyn, który popełniła Dominique, jest już przedawniony, więc powinna zostać uniewinniona. Kilka miesięcy później sędzia odrzucił ten wniosek. Stwierdzono, że termin przedawnienia rozpoczyna się w dniu odnalezienia worków w ogrodzie, czyli 24 lipca 2010 roku. Natomiast w 2014 roku sąd kasacyjny stwierdził, że te potajemne narodziny dzieci stanowiły przeszkodę nie do pokonania dla śledczych. Nie było w ogóle możliwości, żeby wszcząć jakiekolwiek postępowanie. W efekcie termin przedawnienia został zawieszony do czasu odnalezienia ciał. Podczas procesu Dominique cały czas zalewała się łzami, była pocieszana na zmianę przez córki i męża. Co gorsze, wersję odnośnie swojego ojca zmieniała kilka razy. Było chyba z 6 albo 7 wersji.
Za każdym razem twierdziła, że była w związku ze swoim ojcem, za chwilę to odwoływała. Gdy w końcu zapytano, dlaczego zmyśliła to wszystko, oznajmiła, że nie wie. Później już zeznawała, że miała dobre dzieciństwo, że pomagała ojcu na roli, że większość czasu spędzała u jego boku, bo matka cały czas pracowała, a ona była właśnie oczkiem w głowie dla taty, co było dla niej bardzo ważne. Związek Dominique z ojcem podczas procesu był jedną wielką zagadką, ponieważ ona używała tego argumentu w swojej obronie. Tak jakby chciała obciążyć tym wszystkim psychicznie i moralnie swojego nieżyjącego już ojca, no jakkolwiek to brzmi, bo jak sama twierdziła, mężczyzna wiedział o wszystkim, o tych ciążach i nie miał z tym problemu. Tak naprawdę nie wiadomo, czy łączyło ją coś z ojcem. Jej prawnicy tłumaczyli dziennikarzom, że ich klientka była przerażona, że przez jej czyn, który popełniła, będzie postrzegana jak potwór i według niej dzięki związku z ojcem mogła tego uniknąć. Liczyła, że będzie postrzegana lepiej przez opinię publiczną, że to ojciec będzie tym złym, a ona tą dobrą. Prawnicy ocenili to w pewnym sensie jako przełom, bo łatwiej jednak dla nich bronić kogoś, kto mówi prawdę, a nie większość swojej historii opiera na kłamstwie. Dominique podczas rozprawy zachowywała się, jakby ciałem była w sądzie, a duchem kompletnie gdzie indziej. Próbowano znaleźć wyjaśnienie, dlaczego do tego doszło, że matka pozbawia życia swoje nowonarodzone dzieci, tym bardziej matka, która pomaga innym, która pracuje w szpitalu. Była to rzecz, którą koniecznie trzeba było wyjaśnić. Dopytywano nawet o nadwagę kobiety, bo pośrednio i ona mogła przyczynić się do takiego obrotu spraw. To właśnie przez ten poród kobieta zniechęciła się do lekarzy i szpitali. Została obrażona przez pielęgniarkę. Dominique w sądzie przyznawała, że pielęgniarka mogłaby jej zwrócić uwagę grzeczniej, a nie w taki arogancki sposób, jaki to zrobiła. Finalnie kobieta została skazana na 9 lat pozbawienia wolności. Prokurator domagał się 18 lat, więc prawnicy Dominique wyrazili zadowolenie. Nie planowali odwoływać się od tej decyzji. Mieli jedynie nadzieję, że opinia publiczna wyrazi zrozumienie i zaakceptuje taki wyrok, jaki zapadł. Po 5 godzinach narad stwierdzono, że Dominique nie działała z premedytacją za pierwszym razem.
Ale kolejne określono już jako zachowanie zaplanowane i celowe. Dominique określano jako kobietę z traumą, z problemami na podłożu psychicznym, która nie jest ani ofiarą, ani potworem. Stwierdzono, że nie chciała ukryć swoich czynów, bo jednak trzymała te worki blisko siebie w swoim mieszkaniu. Przecież w te worki każdy mógł zajrzeć, mąż albo córki. I sprawa wydałaby się wiele lat wcześniej. Ciekawe, czy faktycznie nikt nigdy nie zajrzał w te worki. Tego na pewno się nie dowiemy. Córki nigdy nie odwróciły się od matki, dziękowały za zrozumienie jej, wyrażały chęć czekania na nią i powrót do normalnego życia. Pierre'owi nigdy nie postawiono żadnych zarzutów, był jedynie świadkiem w tej sprawie. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam Was do subskrybowania kanału. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć!